Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na test viralowych produktów z TikToka. I odkryłam TikTok Shopa, wiem, że jestem ostatnia w grze, ale we vlogu Wam pokazywałam właśnie produkty dla piesków, tutaj jeszcze je mam na, na biurku, jeszcze się spsikam, ale słuchajcie, chciałam zamówić sobie coś z P. Louise, ale wpadłam na Made by Mitchell i stwierdziłam, że spróbuję Made by Mitchell, kiedyś to się nazywało M M Mitchell, i zamówiłam bronzer, zamówiłam róż i zamówiłam lip kit, także dzisiaj sobie przetestujemy, dlatego też makijaż mam częściowo zrobiony, mam nałożony podkład, to jest krem B B z Hean, mam podkreślone brwi i mam wytuszowane rzęsy. Także zapraszam Was do oglądania, czy rzeczywiście są takie viralowe produkty, czy jest to firma napędzona tylko i wyłącznie przez social media i nie są warte swojej ceny. Oczywiście zapach, to nie powiedziałam, jest to Britney Spears. W uszach mam moje nowe kolczyki, więc jest super. I ja chciałam właśnie P. Louise zamówić sobie tego Mystery Boxa i chyba to zrobię, bo kusi mnie, właśnie mam ochotę sobie, sobie potestować nowe jakieś kosmetyki. I myślę, że jest to też coś interesującego dla Was, dla widzów w Polsce, żeby zobaczyć coś, co nie jest tak bardzo popularne w Polsce. No ale dla osób, które mieszkają w Wielkiej Brytanii też to może być ciekawe, no bo może też o tym słyszały, myślały, zastanawiały się te osoby, czy by czegoś sobie nie spróbować. No to przychodzę dzisiaj, proszę bardzo, z pomocą i sobie przetestujemy. Mnie produkty Made by Mitchell nie są zupełnie obce, w takim sensie wiem o ich istnieniu. Nawet Ania Nykiel, jak u mnie była ostatnio, to sobie zamawiała do mnie produkty, bo tam jakieś były mm, bronzery na wyprzedaży i ona sobie y, zamówiła. Ale w sumie nie wiem, jakie się te bronzery sprawdziły. No i ogólnie zaczęły mi się wyświetlać te TikToki mm, z różami. I słuchajcie, um, Made by Mitchell, bardzo mi się ta marka kojarzy z P. Louise. Mają dość podobne opakowania. Myślę, że oni są w ogóle znajomymi. I jak byłam na evencie P. Louise z Sarą, która mnie zabrała jako trzeciokołowozą, czy jako osobę towarzyszącą, no to Mitchell tam był. On, P. Louise jest znana, to już możecie kojarzyć z takich kolorowych makijaży. No i Mitchell ym, też założył swoją markę kilka lat temu y, i też y, podbiła serca ludzi, tak jak P. Louise. Także zobaczcie, tutaj jeżeli chodzi o Mitchella, to wszystko jest w neonach, jeżeli chodzi o P. Louise, to wszystko jest w różach. Ja podejrzewam, że mają tego samego y, suppliera, czyli mają tą samą, y, nie wiem, czy, czy fabrykę, ale tu coś widzę, że jest bardzo podobnego, ale mogę się mylić, ale myślę, że to jest to samo.
I tak, mają przeogromny wybór róży. Ja Wam tutaj wrzucę film właśnie dziewczyny, na który trafiłam na TikToku. Zobaczcie, ile tu jest kolorów. Ona naprawdę swatchuje wszystkie tutaj na szyi i to jest w ogóle bardzo fajna opcja, żeby swatchować w ogóle produkty na szyi. I tak, M by, M by, M, M by Mitchell? Made by Mitchell. Ta marka mi się bardzo kojarzy właśnie z takimi kolorowymi makijażami, takimi niestandardowymi. On naprawdę ma przeróżne, dla różnych karnacji, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Ja to jestem taka basic girl, więc wiecie, mnie to tam dużo nie potrzeba, ale no nie powiem, podobało mi się bardzo dużo tych róży, ale ciężko było mi właśnie zobaczyć, zobaczyć swatche, sprawdzić, jak to wygląda na żywo. Także troszeczkę w ciemno zamawiałam. Były też odcienie, które nie były mm, na stanie. No i tak stwierdziłam, to może spróbuję sobie tego Mitchella. I zaczniemy sobie może właśnie tutaj od tego bronzera. Także tutaj jest Made by Mitchell Liquid Blusher. I te blushery, to jest akurat bronzer, ale to się wszystko nazywa blusher. I blushery i bronzer. To się nazywa blursh, czyli B L U R S, bo normalnie blush to jest B L U S H, ale to jest R, blursh. Podejrzewam, że może dlatego, żeby wyblurowało? Nie wiem. Ale bronzer, jaki wybrałam, jest w odcieniu Shady Business i to był taki właśnie odcień ciepły. Mieli też chłodny, mieli też bardzo ciemne, no przeróżne te odcienie i zobaczcie tutaj i ogólnie tak, ceny były bardzo dobre, dlatego że na TikTok Shopie była właśnie promocja i te produkty można było kupić naprawdę dużo taniej. I z tego co pamiętam, to ja te wszystkie ze rzeczy, tutaj lip kit, tutaj bronzer i róż chyba zapłaciłam trzydzieści kilka funtów, więc myślę, że to jest spoko. I to jest właśnie, widzicie, w postaci takiego tutaj płynu i to są niby takie uniwersalne produkty, zarówno i róż, tak jak i bronzer, że można ich używać na różne, na różne sposoby. Czyli właśnie tutaj te róże można na policzki, na usta, też na, mm, na oczy nałożyć, więc taki produkt uniwersalny, uniwersalny. I tu jest napisane, że to jest właśnie róż w płynie, chociaż właśnie ma taki kolor. I to, co ja sobie zrobię, to ja sobie nałożę i zobaczymy, czy będzie hit, czy będzie kit. Także zrobię sobie może kilka kropek. Bardzo fajny odcień. Właśnie nie byłam pewna, bo to wiecie, na internecie też to inaczej wygląda. Czy to nie będzie tak szybko zastygać, ale bardzo dużo pozytywnej recenzji i ani razu nie widziałam, tak naprawdę yy, nie widziałam negatywnej opinii na ten temat. Tylko że użyłam sobie teraz, słuchajcie, pędzla po podkładzie, więc będę musiała sobie dołożyć, bo tutaj mi to zaniknęło. Powinnam sobie użyć innego pędzelka. Także dobra, rozciera się. Rozciera się łatwo. Bardzo łatwo. Efekt bardzo delikatny. Także zrobimy inaczej. Nałożę sobie tutaj na dłoń. Tak, proszę bardzo. Zobaczcie, jaki odcień. Może porównam go do tego Chanela, żebyśmy sobie mogli porównać kolory.
No i kolor dość podobny i na form... Nie, no Chanel jest ciemniejszy. Tu, chociaż na żywo? Dość podobny, dość podobny ten odcień. Ale zobaczymy właśnie, jak będzie się go rozcierać, bo to jest całkiem inna formuła, bo ten Chanel jest bardziej taki woskowy, um, natomiast to jest bardziej taka farbka, no ale dzięki temu on ma właśnie się lepiej trzymać. Ła, ale się bardzo dobrze się rozciera, rzeczywiście. Bardzo ładnie. Super kolor, bardzo mi się podoba ten kolor. Ciepły, ale nie jest taki mega mocno pomarańczowy. Na pierwszy rzut oka myślę, że będzie troszkę za ciemny. Przyszła moja herbatka na gardło. Dziękuję, kochanie, kocham cię.
Ja ciebie też kocham.
Usłyszeliście to? Ja mam takie problemy ze szczęką. Ja sobie muszę botoks żwaczy zrobić, bo mi szczęka szczęka. Podoba mi się kolor i łatwiej się to y, rozciera jak Chanel. Chanel jest bardzo y, kremowy, ale można sobie zrobić bubę. A on tak jakby widzicie, on znika. Ale tak jest taki wodnisty. Hmm. Nałożę sobie jeszcze odrobinę może na nos. I tu pod usta. Bardzo ładny kolor. Taki trochę karmelowy. I pędzelkiem sobie tutaj trochę wyjadę. Anuś, jak oglądasz ten film, daj znać, czy używasz tych produktów, czy ci się sprawdziły. I dużo osób właśnie po przetestowaniu jednego koloru kupuje inne. Podoba mi się to, nie widzicie, nie ma żadnej tutaj krechy, ładnie się wszystko wyblendowało. Love it, ale nie chcę sobie, wiecie, nie chcę sobie tutaj wykrakać zaraz czegoś. Zmyję sobie z ręki i pokażę Wam swatche róży, bo ja sobie zamówiłam lip kit, ale w lip kicie, czyli w zestawie do ust, okazało się, że jest też róż. I ten róż jest um, o nazwie Teach Them Peach, nie Preach, tylko Peach. I tutaj tak wygląda. I pokażę Wam swatcha na dłoni. Jest mega neonowy. Jest mega neonowy. Wiecie, z czym mi się kojarzy? Z czymś mi się kojarzy. Kojarzy mi się z paletą Felicea. Zobaczcie, w takim mega pomarańczowym kolorze. Eee, w kolorze trzysta dwa medium. Dobra, może to nie jest to samo. Tu jest Felicea, a tu jest właśnie Mitchell. Ale, moi drodzy, zamówiłam ten lip kit, czyli zestaw do ust w odcieniu Muted Mood. I w zestawie mamy Lip liner, czyli konturówkę, błyszczyk i blush, czyli róż. I pokażę Wam teraz róż, który był załączony w tym lipkicie. I ten lipkit to był naprawdę fajny deal, bo chyba właśnie kosztował czternaście funtów. I on jest dużo jaśniejszy. Ja nigdy takiego jasnego różu nie miałam. I już Wam pokażę, jak on wygląda, jak on się w ogóle nazywa. No mega jasny. Nie wiem, czy to jest twarz... Te kolory niektóre są takie w ogóle nietwarzowe. Um, może być coś dziwnego. On się nazywa Plant Gaze. Plant Gaze. Więc on jest tutaj aż taki żółty. No na mnie, jako dla jesieni, będzie raczej za jasny. Myślę, że na jaśniejsza wiosna to będzie fajny kolor dla Was, ale może jakoś je sobie pomieszamy. Druga rzecz w zestawie to jest właśnie ta konturówka, więc chętnie sobie ją też porównam do konturówki z mojej ukochanej konturóweczki z oczywiście N Y Xa, bo mam tutaj brand new nówka funkiel i tu jest y, No Trip. Nie, nie, No Trip to jest cała seria, a odcień to jest Turned? Tak mi się zdaje. Turned. Jest to znowu neonowa. Zrobię sobie tutaj swatcha na ręce, a może na, jedną, na jeden policzek nałożę ten jasny, żebyśmy sobie zobaczyli, jak to wygląda. Bardzo fajny odcień, ciepły, coś dla mnie. Me gusta Picasso. I oczywiście obok Nude Truffle bardzo podobny odcień, ale ten z Mitchella wpada bardziej w rudość. Tu jest Mitchell, tu jest y, bardziej brązowa jest z N Y Xa, ale myślę, że będzie ładnie wyglądać. No i ostatnia rzecz w zestawie to, moi kochani, będzie błyszczyk, który się nazywa Cream Dream. I ja wiedziałam, że to będzie błyszczyk mleczny, ale on tu wygląda jak korektor, bo ja już sobie podpatrzyłam, ale nie otwierałam. I to jest tak białe, że ja sobie tutaj zrobię swatcha. O tu, to jest korektor. Myślę, że mogłoby się to Sarze spodobać. Nałożę, nałożę sobie, nałożymy sobie sam ten ym, błyszczyk i zobaczymy, jak będzie wyglądał na ustach. Albo nie, z konturówką, no bo o to tutaj chodzi. Ale tu są swatche, także bardzo inne kolory, dziwne kolory. No ale zobaczmy, no najlepiej byłoby jechać stacjonarnie i sobie coś wybrać. Ale teraz będziecie widzieć na mnie, to będziecie mogli sobie mm, zobaczyć, jak to wygląda na, na, na mojej skórze. I tak, nałożę sobie może ten jasny Plant Glaze i zobaczymy, jak on sam wygląda, bo on jest bardzo jasny. No zobaczcie, on jest jaśniejszy od mojej skóry, więc no za bardzo nie jest to raczej dla mnie kolor, bo on... No nic, prędzej go mogę, chociaż tak trochę rozświetla.
Mm-mm. Nie mój kolor, za jasny. Nałożę teraz ten drugi. Teach Them Peach. I zobaczymy, jak on będzie wyglądał. To to już jest coś w mojej bajce, natomiast znowuż jest bardzo jasny, ale nie jest aż tak jasny jak tamten, więc ja sobie go tutaj wklepię. No już dużo żywiej wyglądam. Jest też tam taki bardzo różowy, bardzo różowy. Okej. No, to wygląda dużo lepiej. Bardzo mi się to podoba. Love it! Super. Tu teraz dołożę go po prostu tutaj na drugą stronę. I jest napigmentowany, ale widzicie, nie robi tego efektu, co robią róże z Rare Beauty, czyli że jest zbyt mocno napigmentowany, tylko można sobie go fajnie wklepać. Mega świeżość! Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Chyba będą ulubieńcy, niech to się utrzyma. Natomiast ja mam dzisiaj e, krem C C. Bardzo mi się podoba, uważam, że mega świeżo wygląda. Stresowałam się, że nic z tego nie będzie, jak zobaczyłam te kolory, bo są takie mm, ciekawe, powiedzmy inne. No dobrze, teraz się przypudruję i nałożymy sobie te pomadki, ale ten jest bardzo jasny, bardzo jasny. Ale w sumie ten Plant Grace, Gaze, jakby go nakładać pod oczy jako korektor, będę się bawić. Także szybko się dopudruję Fenty i zaraz do Was wracam. Jeszcze tak mi się przypomniało, że ja mam pomadkę od Charlotte Kim K W i ona jest w również bardzo jasnym kolorze. I czy ona jest aż tak jasna? Ona nawet nie jest aż tak jasna jak to. Czekajcie, zrobię sobie swatcha na dłoni. No, ten błyszczyk będzie fajny do rozjaśniania, czyli żeby nałożyć sobie tylko i wyłącznie na sam środek, bo jeny, jakie jasne. Nałożę sobie sam, co? Yy, nałożę sobie Kim i na to ten błyszczyk. To na pewno będzie fatalnie wyglądać. Ale z cienią konturową. Okej, właśnie mi zniknęły usta. Mamy dwa tysiące... Który rok? Siódmy? Piąty? O, ja! Ja! Oh my god! Wszystkie fanki korektora na ustach by się dały pokroić za taki błyszczyk. Żółte zęby. Oczywiście za jasne. I no chyba nikt dobrze nie będzie wyglądał w ten sposób. Ale ja myślę, że ten błyszczyk to może być hit, żeby go właśnie nakładać na środek. Także dobra, zmywam to, bo wymyło mnie to strasznie. I sobie polecę z konturówką. Ten jasny róż nałożę może jako pomadkę, bo był w lipkicie, więc może on jest po to, żeby go nałożyć na usta. Konturóweczka. Fajnie, bo jest wysuwana. Powiem wam, że kusi mnie teraz zamówić inne rzeczy.
Obrysuję sobie usta bez gadania. Kolor mi się bardzo podoba tej konturówki. Piękny kolor. I wiecie co, ja sobie wycieniuję te usta jeszcze po bokach. No i teraz tak, czy ja powinnam nałożyć, chyba powinnam nałożyć w takim razie ten róż jako pomadkę. Bardzo to jest jasne. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale tak dziewczyny noszą. Ładnie. To jest taki typowy, wiecie, angielski styl. No i wklepię sobie delikatnie o, ten korektor. Wow, jakie to białe. Ciekawe. Myślę, że z moim, w moim, z moim combo innych produktów podoba mi się to ombre. Okej. Temu produktowi myślałam, że dam zero, jak go pierwszy raz maźnęłam. Ale powiem wam, że uważam, że no ładnie to wygląda. Tylko bym nałożyła jeszcze troszeczkę ciemniejszą pomadkę. Ale do takiego efektu ombre, delikatny błyszczyk. Myślę, że spoko opcja. Ładnie to wygląda. Nie ma żadnych krech. Bardzo ładnie się rozblendował pędzlem, więc gąbeczką myślę, że będzie jeszcze lepiej, albo palcem. Koniec końców to kombo na ustach mi się mega podoba. Zrobię wam zbliżenie. O, proszę bardzo. Jest ombre w stylu Mitchella. Myślę, że bardzo ładnie cera wygląda. Wszystko. Pierwsze wrażenia bardzo dobrze. Nie będę nagrywała tego filmu w formie całodniowego testu, dlatego że już jest późno i już, już jest czwarta tak naprawdę. I, I po prostu mi przyszły w poczcie te produkty i od razu chciałam się nimi pomalować, więc nie będzie testu. Ale myślę, że w przyszłych filmach będziecie na pewno widzieć i dam wam jakieś zdanie na ten temat. Natomiast jestem pozytywnie zaskoczona, chociaż te kolory były bardzo dziwne, no i są dziwne. No to wrzucone w taki swój makijaż myślę, że bardzo ładnie wyglądają. I są proste w obsłudze, bo myślałam, że będą bardziej napigmentowane, że to będzie coś a la właśnie Rare Beauty. A tutaj pozytywne zaskoczenie i myślę, że tutaj kilka rzeczy może stać się moim, moimi ulubieńcami. Mogą, kilka z tych rzeczy mogą stać się moimi ulubieńcami. Także jestem ciekawa, co sądzicie, czy mieliście te produkty. Nie wiem, czy są dostępne w Polsce. Podejrzewam, że z U K można zamawiać. No i idę pić moją herbatę, bo jestem w pozytywnym zaskoczeniu. Myślę, że bardzo ładnie mi wyszedł ten makijaż. Czyli make-up, no make-up, szpachelka, ten out of ten. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!